Dotychczasowa dyskografia Tercetu Egzotycznego zawiera 21 sprzedanych, 23, tak?
23. 23.
23.
Tak.
W nakładzie ponad 10 milionów egzemplarzy.
Przedostatni był nasz. O ponad.
Ponad 10 milionów.
Kiedy to było podliczane, już bardzo dawno.
Tutaj może pokażmy nagrody.
No to są nagrody, o tutaj płyty, to nie wszystkie, bo trzeba było chyba do sufitu przyczepić, ale właśnie dla mnie taka cenna jest ta pierwsza złota płyta w tym czarnym opakowaniu, tam na górze, tak, o tu wisi.
Tutaj może pokażmy złotą płytę.
To była pierwsza moja złota płyta. Wtedy już jak dostawaliśmy, to było 3 miliony egzemplarzy, a to było w 90, o nie wiem, wcześniej. Jeszcze w 80 którymś roku dostaliśmy tę płytę.
Tutaj diamentowa płyta.
Tam gdzieś data powinna być. Później druga diamentowa, bardzo cenna, w 2002 roku dostaliśmy tę płytę za całokształt, przyznaną nam przez Polskie Nagrania, za całokształt fonograficzny. No tutaj multum jest różnych innych, masę nagród, masę Prometeusz tam widzę, że stoi. Wygraliśmy też z różnymi zespołami rockowymi, nie tylko takiego nagrodę Świra Roku, zespół Świry Roku, to przyznawany przez, w Katowicach jest w teatrze robiony co roku, to my 2 lata temu żeśmy dostali. Co tam, no multum jest tego, tych nagród, to tak samo jak są nagrody, bo działam charytatywnie, zbieram na onkologię dziecięcą we Wrocławiu. Od 14 lat spłacam w ten sposób dług wdzięczności względem losu.
O, to takie,
Tak, bo miałam wielkie szczęście. 19 przypadków na świecie, jak dziecko miało największego złośliwca, jaki istnieje. No i 14 lat minęło, jest wszystko pięknie i nic się złego nie stało, a lekarze mi żadnej nadziei nie dawali. I to właśnie wtedy, przebywając w szpitalu przez rok prawie, to miałam dużo czasu, żeby się napatrzeć, co jest ważne w życiu, co nie jest ważne. Że przyjaźń i miłość jest najważniejsza, właśnie do tego wracam.
czyli takie podstawowe wartości.
Tak. Tak, podstawowe wartości i miałam też, jak te dzieci potrzebują i jakie braki są w szpitala, jakie potrzeby tych dzieci, niektórych biednych matek, gdzie tam portkateter zamiast mieć każde dziecko wszyte, żeby miało swobodę ruchu rączkami, to te wenflony powkuwane. No i dzięki właśnie, że ludziom, no bo zbieram tą skrzynką naszą podczas naszych koncertów, ludzie są bardzo hojni, naprawdę my Polacy jesteśmy wspaniałym, uważam, narodem. Nie cierpię, jak ktoś mi mówi, że jesteśmy tacy, czy pijacy, czy nie pijacy, a kto nie pije, którym jak mi ktoś pokaże, jeździłam dużo po świecie.
To jest myślę taka przypadłość Zachodu, który ocenia nas na podstawie stereotypów i Nie, nie ma racji.
Tak, ale my też czasami o sobie nieładnie mówimy.
Nie ma racji.
Ja nigdy nie pozwoliłam na Zachodzie, jak mamy sprzątać, to na własnym podwórku porządki robić. Ale nigdy nie pozwoliłam w Ameryce, czy tutaj gdzieś w Stanach, żeby ktokolwiek mi na Polaka czy na Polskę coś złego powiedział. To już wiedzieli, że przy mnie trzeba, znaczy i Zbyszek jeden, drugi, tak sami byli.
To ja mam takie same podejście, pani Izo.
Tak, tak. Ale i właśnie zwracam jeszcze do tego i dzięki właśnie Polakom, dzięki tej wspaniałej publiczności, prawie 1 000 000 złotych tą jedną skrzyneczką nazbierałam. Tak samo Polonia, bo skrzynkę miałam, zawsze zabieram do Stanów Zjednoczonych.
Czyli ogromne pieniądze.
Polonia hojnie wrzucała tam te pieniążki, jak ja mówiłam, na jaki cel, dla kogo. Także bardzo dziękuję. Jesteśmy wspaniałym narodem, wspaniałymi ludźmi.